Cześć! Drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek rywalizacji miast. Draping za dwadzieścia złotych, tym razem z Kołobrzega. Udało mi się tutaj kupić taki sam miks jak we Wrocławiu, tylko w Szczecinie była jedna podmianka za owocową eksplozję i były dwie krzyżówki, ale ogólnie lecimy z tymi samymi zdrapkami. Nawet ta zdrapka już trzeci raz i trzeci raz w wersji króla. I zobaczymy, jak się spisze Kołobrzeg. Jeśli jeszcze nie widzieliście, jak spisały się pozostałe miasta, to zapraszam Was do nadrobienia zaległości. A dzisiaj patrzymy, co ma dla mnie Kołobrzeg. Widzieliście premierę, która była nagrana w Kołobrzegu i była na plusie. Jeśli nie widzieliście, to również zapraszam. Także zobaczymy, jak pozostałe zdrapki z Kołobrzega się spisują. Zacznę od tych najtańszych, czyli Wabank z numerem dwudziestym dziewiątym. I sprawdzimy, co z tych dwudziestu złotych uda się odzyskać, bo mam nadzieję, że coś się uda. <laughs> I się uda, bo mamy czternastkę w pierwszej grze. Tylko zaraz zobaczymy, co tam jest. Jest złotówka. Pierwsza złotówka. Kontrolne E E E. Także coś już jest. Sprawdzamy, co się kryje pod numerem trzydziestym czwartym. Tutaj szukamy dwudziestki. I mamy dwudziestkę. <laughs> Wow! Dwa wabanki z Kołobrzega są wygrane. Będzie co najmniej, co najmniej trzy złote. Mamy złotówkę i mamy złotówkę. Kontrolne na dwa złote to H H. Czyli już mamy trzy złote w samych wabankach. Wow, fajnie. Mam dzisiaj bardzo dobry humor. Teraz dwa lotki. A jeszcze zdrapki. Widać, że coś w sobie mają. Kurczę, zapomniałam, że tego lotka nie da się drapać moim drapakiem. Ale dobra, jakoś idzie. Jest jeszcze czwarte zwierzę, krab, czyli lotek jest pierwszy pusty. Mogliśmy wygrać złotówkę. Sprawdzimy jeszcze ten drugi, jakoś dam radę tym drapakiem. Numer sto sześćdziesiąty drugi. Tutaj mamy królika, kraba Rybę i puchacza. Czyli lotki akurat, akurat puste. No dobra, trudno. Teraz nie, jeszcze zanim przejdę do zdrapek za trzy, to jeszcze kasa wpada przecież. Tutaj mam numerek pięćdziesiąty szósty. Szukamy pliku lub sejfu. Mamy jabłko, ananas, gwiazdę, banany, pierścionek, arbuz, koronę, pik, wiśnie i dzwonek. Czyli dobrze się zaczęło, a teraz coś się psuje. No ale dobra. Jeszcze przed nami najdroższe zdrapki. Teraz wszystkie trzy z numerem, znaczy za kwotę trzy złote. Teraz mamy krzyżówkę z numerem dziewięćdziesiątym drugim. Sprawdzimy, ile wyrazów się uda ułożyć. Szukamy O. I O jest całkiem sporo. Fajnie. Na razie widzę tyle. Teraz U. Ok. Mamy literkę T. Dwa razy. Teraz W. No, coś cienko z tym W. J. Ok, czyli zaczęło się od fajnego O, a teraz coś się psuje. Szukamy C. Y. No to jeszcze ominęłam. Tu mamy E. No to E też jest fajne. Jeszcze tu. No na razie nie widzę więcej. Mamy A. Ok, zobaczymy, czy to A będzie dzisiaj przydatne, będzie dzisiaj zwiastunem wygranej.
Troszkę było. Teraz, teraz mamy N. W Uniku, w Wolinie. O, jest pierwszy wyraz cyna. No to co, jeszcze dwa i coś będzie. Jest P. Chyba tyle. Teraz mamy Z. Tylko dwa. Kolejne jest D. W ugodzie i w Jedlicze. Teraz F. W elfie. X, którego nie mam i nie potrzebuję. Jest G. Jest drugie słowo ugoda. Czyli jeszcze jedno i coś będzie. Jest! Jest trzecie słowo elf. Fajnie. Czyli dorzucimy co najmniej trzy złote. Mamy już trzy złote z wabanków i teraz chyba tylko te trzy słowa sprawdźmy. Tak, jest Q Q Q. Czyli już Kołobrzeg zwraca mi sześć złotych łącznie. Zobaczymy, czy coś jeszcze. Teraz może linię. Mam numerek trzydziesty drugi i białą wersję. I szukamy najpierw tęczy. <laughs> Ale jej nie widzę. No to banan. Są dwa banany. Powiem Wam, że ta nowa wersja szczęśliwych linii jest dla mnie szczęśliwa, naprawdę. Bardzo często mi się coś trafia. Przeważnie to są, wiadomo, zwroty, ale też miałam raz poza kanałem osiemnaście złotych, piętnaście złotych. Także naprawdę są szczęśliwe. Zgodnie z nazwą, przynajmniej dla mnie. Ale zobaczymy, czy akurat ta sztuka coś da. Patrząc po tym, ile do tej pory jest symboli, to chyba nie. Chyba że będzie zaskoczenie.
Albo, nie wiem, pomijam od gadania. <laughs> Korona. Nie, jest naprawdę, ta zdrapka jest bardzo kiepska. Ta jedna. Gwiazda. No chyba, że dadzą biedronkę, no to cofam swoje słowa. <laughs> Dali pika. No to jeszcze arbuz lub, lub trefl też się przyda. Jest krab. Pomarańcza też teraz byłaby ważna. Słonik jest jeden. Winogrono. Gruszka. Nie widzę. Sakwa. No to księżyc też by się przydał. Mamy kości. Jedne. Złoto. Nie widzę. Kwiat. Dwa razy i diament. Czyli tak jak zdrapka od początku zwiastowała, jest pusto. Została owocowa eksplozja i as król dama. Szukamy. Owocowa eksplozja z numerem dwudziestym siódmym. Najpierw mamy karambo. Dwa razy. Teraz kiwi. Winogrona. No na razie takie pojedyncze owocki rzucają. Zobaczymy. Teraz awokado. Wiśnie, ojejku. <laughs> Nie wygląda to za dobrze. Brzoskwinie. No to chociaż brzoskwiń trochę. Teraz gruszki. No też parę jest.
Następne są banany. Teraz melon. Truskawki. No to trzymajcie kciuki za pomarańcze. Mamy jabłka. Ananasa. To teraz jeszcze za kokosa lub figę. <laughs> Co nam dadzą? Cytryny. I ostatnie są borówki. Linii nie widzę. Jest pusto. Czyli jeszcze tylko As Król Dama może uratować wynik, bo jest w sumie bardzo malutko. Zobaczymy. Szukamy trzech takich samych symboli. Kwiat, podkowa, biedronka, klucz, klucz, klucz. No dobra, no to wynik uratowany, akceptowalny, bo będzie powyżej połowy. Czy coś jeszcze? Monetka, złoto i dzwonek, plik, moneta, koniczyna, korona, korona i, i złoto. Czyli tylko pod kluczami mamy wygraną. W wysokości pięciu złotych. No dobra, ale w sumie nie wyszło najgorzej. Jeszcze co najmniej jeden filmik z jednego miasta wpadnie, także wtedy będę podsumowywać, ale w Kołobrzegu mamy pięć złotych w As Król Dama, trzy złote w Krzyżówce, dwa złote w pierwszym wabanku i złotówkę w drugim. Łącznie mamy jedenaście złotych na dwadzieścia. Także w sumie w porządku, ale jest miasto, które spisało się lepiej. Jeśli nie wiecie, które to, <laughs> ponownie zapraszam do obejrzenia. Trzymajcie kciuki za pozostałe miasta, trzymajcie kciuki za najbliższe kolejne odcinki i zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania, do zostawienia jakiegoś komentarza. Dziękuję za Waszą obecność. Pa, pa, kochani.